Cześć, tu twórca Tracker Camp, pułapka miażdżąca z bardzo prostym mechanizmem spustowym. Takiego mechanizmu można także użyć w przypadku innej pułapki, niekoniecznie musi być to pułapka miażdżąca. Mechanizm, mimo że bardzo prosty, bardzo łatwy w wykonaniu, skuteczny, musi posiadać w swojej konstrukcji bardzo istotny element, zwłaszcza w przypadku drobnych gryzoni. Działanie tej pułapki pokażę właśnie na przykładzie drobnych gryzoni. W pewnych sytuacjach mogą one stanowić źródło pożywienia, mówiłem już o tym w jednym z poprzednich swoich filmów. Mięso wtedy, o ile byłoby to możliwe, należy poddać obróbce termicznej. Pułapkę zastawię pod wieczór w starym garażu i zobaczycie, jakie będą efekty. Myszy jest tutaj dosyć dużo. Zastawię pułapkę i będę czekał w sąsiednim pomieszczeniu. I zobaczmy kilkanaście minut od zastawienia pułapki. Ja rezultat już znam. Jest dosyć słabe światło, ale myślę, że coś powinno być widać. Jak widać, pułapka zadziałała, element miażdżący został zwolniony i zobaczmy, co kryje się pod spodem. Pod elementem miażdżącym martwy gryzoń z głową obok przynęty. Jak widać, pułapka jest skuteczna. W ten sposób bez łamania prawa można trenować wykonywanie mechanizmów spustowych i zastawianie pułapek. Na przykład taka jak ta tutaj pułapka miażdżąca z mechanizmem spustowym numer 4. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia.